Siemaneczko mordeczki, ja jestem Stituer. Szkoda, że tak długo nie nagrywałem. Ja bym chciał was pierdosić. Nie, no co tu się dzieje? No czemu tak mi laguje grę? Mam nadzieję, że wam tak... Aiden, Aiden. Polecam oglądać, bo będzie dużo rage'ów. Mam nadzieję, że już się rage'uję. Już się rage'uję. Zachęcam was do oglądania i kliknięcia. Aj, to w sumie powiem to w outro. W intro, przepraszam, takim ala intro, więc no tam będziecie mieli wstawkę, albo ja wam powiem, że kliknijcie ten czerwony przycisk. Subskrybuj, jeśli chcecie, żeby was filmy nie ominęły. Tak naprawdę to nie było filmów, bo ja nie miałem co wrzucać, w Robloxa mi się nie chciało grać, a ostatnio taką grę fajną znalazłem. Możecie zobaczyć, że w ogóle jestem na jakimś Worldzie drugim. Już sobie pograłem w tą gierkę. No i co? No i co ja mam powiedzieć, no? Ja mam, że czasami są takie ścinki, ale wolę to, bo tutaj mam podgląd chociaż i widzę, co się teraz dzieje na nagraniu. Może to, że właśnie nie umiem... Ej, właśnie, to może na tak. Dobra, trzeba tutaj przytryhardować. Przytryhardowane. Aiden, Aiden. Dobra, już w kurde drugiej minucie mamy takie rage, nie? A, Delisowen. A, Delisowen. Aiden. Aiden, Aiden. Nie, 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 nie da się tego przejść. Timelapse. Udało się, udało się, udaje się, znaczy udaje się w sumie, nie to, że się udało. Udaje się. Tutaj to chyba nie będzie żadnego trudu z tym zadaniem, ale może, a w sumie tutaj mamy jakiś przeskok, ale dla nas to nie jest żadna trudność. Tutaj sobie o tak utrudnimy troszkę. Tutaj przytryhardujemy. O, jak tym BMX-em bujamy na lewo i prawo. No i dobra. Wow, bo to z daleka wyglądało, jakby tam nic nie było. Patrzcie, stąd to wygląda, jakby tutaj nic nie było. Patrzcie, jak tutaj sobie stoimy. No to nie wiem, no może troszkę widać, no. Aiden, Aiden.
No dobra, jeszcze nie ma timelapsa, jeśli się teraz nie uda, nie patrzcie się na ten licznik 17 minut, bo z czego, nie wiem, może jakieś 8-10 minut, no nie wiem, po prostu, moi drodzy, odpalałem i wszystko tutaj nagrywanie, ustawiałem ekrany i w ogóle. Ale co my tutaj mamy? Nie no, ja bym do tego doskoczył raczej. Ja do tego Aiden, Aiden! Aj, a ja bym zaryzykował i stąd poleciał. Nie, dobra, ryzyk, fizyk. Patrzcie. Szybki bill. Aj, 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 aj. U, a mój, a mój. Aj, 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 troszkę, troszkę, troszkę się trzeba bardziej rozpędzić. Czekajcie, gdzieś tutaj się będę rozpędzał. Okej, dobra, doskoczęte. <laughs> Ja nie mogę to, Paweł. Co się stało? Co się stało? Okej, okej. Oj, ten. Właśnie słyszeliście żabę pospolitą normalnie. Patrzcie, patrzcie, jaki tryhard. Patrzcie, patrzcie, jak ja dla was tryharduję. O! A w ogóle, jeśli chcecie więcej tej gierki i więcej, albo więcej takich obbisów, żeby były takie rage, bo to się pewnie fajnie ogląda. Dla mnie to się trudno przechodzi. Dla mnie się to trudno przechodzi, chciałem powiedzieć. Moi drodzy uczniowie, w ogóle szkółka się zaczęła, no to tak codziennie to nie będzie filmików. Jakbym dzisiaj sobie nagrał dwa, to by były tak, nie wiem, może co 3 dni, tak jak u mnie jest to. No nie było filmów, bo też nie miałem, tak jak mówię, Dupa, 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 cycki, cycki. Tak jak mówiłem, nie ma co nagrywać, nie było co nagrywać u mnie. I właśnie nie wiem, no ja nie umiem wam powiedzieć, bo ja chcę wam powiedzieć, że nie było co nagrywać, bo mi się w Robloxa nie chciało grać. Grałem w Ultimate'a Teama w FIFA 23, a już się FIFA kończy, więc się nie opłaca jej zacząć nagrywać, więc no, tyle mogę powiedzieć. Więc no, <clears throat> ale no trudno, więc ja zacząłem tak sobie tak dzisiaj grać w Robuxa, w Robloxa, przepraszam, nie w Robuxa. Give me Neymar, Mbappé, jeszcze i pioseneczki z FIFA pozostały w główce. Ale w ogóle, no to tam możecie wbić na jakieś kanały. Nie wiem, co tam jest za kanały jakieś, już mi po tej, wiecie, po tej szkole to już tam nic nie pamiętam. Ja teraz... Dobra, ostatni raz i robimy timelapse. Dobra, timelapse. Dobra, dobra, dobra. Lecimy dalej. Ale chciałem powiedzieć, ale shitowałem, no. <laughs> Ja spróbuję dzisiaj to całe przejść. No, ej, zapomniałem w ogóle, że jest takie coś takie, co to krąży. Spróbuję to dzisiaj całe przejść, z czego 20% tam chyba zrobiłem, bo chciałem sobie ogarnąć. Jeden world już ogarnąłem, ale chciałem sobie ogarnąć drugi world, bo nawet nie wiedziałem, czy zacznę nagrywać z tego teraz, ale zacząłem. Dobra, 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 dobra i mamy. Dobra, ostatnie. Nie wiem, czy to ostatnie będzie, nie, no nie, no jeszcze mamy parę procent do zrobienia, dopiero jest 64% mamy zrobione, aż teraz pewnie jakieś, ile my tam... Jak ja to przejdę, to jestem gigachad. Dobra, teraz mamy 68 mamy. Co 4 nam się to zwiększa chyba. Nie, musiałbym ogarnąć. Ogarnąć. Tutaj nie robimy timelapsa. Nie ma, nie ma. Nie dla ps. Nie dla psa, nie dla psa. Wiesz, że ja bym mógł... Ups, ups. I me Neymar, Mbappé, Luka Modric.
Nie, dobra, nie, nie. Ja nie mogę, no. ASMR.
No jak to teraz wygląda? Jak gówno w lesie.
No! ASMR, polecam. Ghostitusa. Czekajcie, tutaj. Nie. Nie leć. Oj, typek tutaj próbował. Próbował i mi się udało, a jemu nie wiem. Nie wiem totalnie, co to było tam, takie z boku. Jakaś, nie wiem, kapliczka. Nie no, nie wyśmiałam się z niczego. Nie wiem, co to jest, totalnie nie wiem. Nie mam nadzieję, że cały odcinek nie będzie taki na lagach, bo jak będzie odcinek na lagach, to nie wstawiam go. Albo go wam wstawię i będziecie lagi oglądać i tyle. I będzie, i tyle z tego będzie.
Few moments later.
Dobra, chyba przechodzimy. Widzę, że macie lekkie lagi w sumie. Ale sorry no za te lagi. Dosłownie. Dupa. Nie ma co się oszukiwać. Blada. Dobra, już, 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 już. Easy. Easy nuby. Easy nubeczki. Wy tego byście nie przeszli pewnie. Tylko ja jestem takim pro. Ja żartuję, ja jestem nubem, wy jesteście pro. Patrzcie, ja nawet tego nie przejdę, patrzcie. O, teraz mam dobrą pasę, jak mówię, że jestem nubem. No, bardzo dobrą pasę. Polecam. Polecam. Bardzo dobra passa. Teraz normalnie gram jak oszaleniec. Taki dobry jestem. Patrzcie. Normalnie jestem... Więcej.
Lecimy. Możemy lecieć szeptem. Albo możemy lecieć krzykiem. Jak chcecie. Bo zależy, kiedy to oglądacie. Czasami fajnie, jak jest krzyk na imprezie na przykład. Nie no wiem, tak na pewno na imprezie. Co jestem chory na głowę? Może lekko. Znaczy, co tam sobie rozmawiacie? Możecie napisać w komentarzu, o czym sobie myślicie. Teraz. Myślicie sobie, że jaki ja jestem debil, nie umiem w to grać. Dosłownie. Jak on tego... Okej, dobra. Bo patrzcie, bo to dobra, to teraz trzeba włączyć tą kamerkę i patrzcie, lecimy. A. Witam. Witam, witam i no nie wiem, załamanie nerwowe, po prostu załamanie. Oho, Natsu prawdziwą idiotką. Znaczy nie, ja nic nie mówiłem. To taka piosenka jest, wiecie? Uj, teraz, patrzcie. Aiden, Aiden. Sieben, sieben, Ivan, no, sieben, sieben, eins, zwei, sieben, sieben, Ivan, no, dobra. Lecimy Daffy. Jest taka woda, butelka Daffy? Nie, no chyba jest Daffy. Co nie? Jest Daffy, da? Jest Daffy. Ja się czuję, jakbym streama robił, nie? Ale nagrywam, bo kurde mówię do was. Do mnie, wy mi odpiszcie. Odpiszcie mi, o czym sobie myślicie i. Czy jest woda Daffy, kurde. Wiem, że jest Daffy. Czekajcie, Daffy. Nie, dobra, to nie jest żadna reklama. W sumie, co ja gadam? Jaka reklama? Nie, ale to można chyba tam. No,
Hure. Hure.
Dobra, możemy kontynuować. Widzicie, Niemcy dają. Nie no, żartuję, żadne Niemcy. Dobra, przyszliśmy! Przyszliśmy! Ale bit, ale bit, ale bit. Ale bit wleciał. Co to jest? Do góry, do góry, do góry ręce! Dobra, mamy trzeci world. Chcecie, żebym tu wszedł? To, no to. Aj, aj! Aiden, Aiden! To jeśli chcecie, żebym tu wszedł, to musicie zostawić łapeczkę i subskrypcję. A ja się zabieram za montowanie tego filmu i z wami się żegnam. Czemu mój skin się z wami nie chce pożegnać? Pa, pa!